dwudziestego czwartego listopada w Liceum Ogólnokształcącym imienia Staszica w Zgierzu miało miejsce otwarcie wystawy fotograficznej stworzonej przez uczniów. Fotografie prezentowały udział młodzieży w projekcie Międzynarodowa Mobilność Uczniów POWER, którego jednym z elementów był wyjazd do Grecji.
Głównym celem tego projektu jest kształtowanie tak zwanych kompetencji kluczowych uczniów, a, czyli tutaj myślimy w głównej mierze o rozwoju kompetencji językowych, rozwoju kompetencji cyfrowych, ale też takim ważnym dla nas elementem jest tutaj rozwój kompetencji społecznych też naszych uczniów. Przy okazji jest to promocja szkoły, ale też promocja regionu naszego, zgierskiego i łódzkiego. Uczniowie długo się przygotowywali do tego projektu, bo sam ten główny punkt projektu, czyli nasza mobilność do Grecji, miała miejsce w październiku, natomiast przygotowania do projektu rozpoczęły się już w końcu wakacji, w ostatnim tygodniu sierpnia. Uczniowie już nie mieli wakacji, tylko byli w szkole, pracowali z nauczycielami, przygotowywali prezentację, z którą byliśmy w Grecji. Była to prezentacja dotycząca tutaj Zgierza i Łodzi, atrakcji turystycznych, zabytków, kuchni. Poruszaliśmy się w takich obszarach również w Grecji.
Uczniowie wrócili bardzo zadowoleni. Podczas pobytu w Grecji uczniowie mogli spróbować lokalnej kuchni, nauczyć się tańca zorba, a także zapoznać się z językiem greckim.
Siedem dni byliśmy w Grecji plus oczywiście przejazd, który trwał w jedną stronę trzydzieści godzin, w drugie dwadzieścia cztery godziny. Jeżeli chodzi o sam pobyt w Grecji, to wydaje mi się, że było to bardzo niezapomniane doświadczenie, gdzie mogliśmy sprawdzić nasze umiejętności językowe, ale również dowiedzieć się trochę o kulturze greckiej, trochę poznać ich tradycje i poznać przede wszystkim uczniów ze szkoły partnerskiej i do tej pory mamy z nimi kontakt.
Grecy są bardzo mili, gościnni. Jednego z, je, w jednym dniu byliśmy na targu w Leptokari. E, Grecy są naprawdę bardzo mili. E, Zaproponują, e, czy chcemy najpierw spróbować danych produktów przed kupnem.
Szkoła Platon różni się troszeczkę od naszego liceum, ponieważ jest to szkoła na każdym poziomie. Tam uczniowie właściwie od przedszkola do szkoły średniej uczęszczają do tej szkoły. Jest to szkoła prywatna, w przeciwieństwie do naszej szkoły publicznej.
Otwieranie się na inne kultury kształtuje sposób patrzenia na świat, a ten w dalszym ciągu skrywa wiele tajemnic.